Ja nadal e, zachęcam studentów, żeby aby korzysta, korzystali z takich możliwości, żeby poszerzyć swoje horyzonty za granicą oraz czerpać to, co lepsze z różnych kultur.
Tak naprawdę wyjazd za granicę to jest pewna możliwość, którą można wziąć pod uwagę. Jest to bardzo ciekawa opcja, natomiast niekoniecznie jest to coś, co trzeba, co trzeba przeżyć, co musi być. Jest to do rozważenia.
Edukacja nie powinna wyłącznie ograniczać się do podręczników, powinna również uczyć, jak dobrze funkcjonować w społeczeństwie oraz nawiązywać relacje z innymi.
Według mnie celem edukacji jest rozwijanie potencjału każdego studenta, każdego ucznia, tak żeby mógł siebie realizować w jak najpełniejszym stopniu, żeby mógł się rozwijać, a przy okazji, żeby przynosiło mu to spełnienie, przynosiło mu to szczęście.
Witamy serdecznie. Wciąż jesteśmy na Uniwersytecie Języków Obcych w Tianjinie. Skoro jesteśmy na uczelni, porozmawiajmy o edukacji. Niedawno w Chinach zakończyły się egzaminy maturalne, czyli słynny gaokao. Pewnie wielu z naszych widzów o nich słyszało. To naprawdę trudny egzamin i często e, nazywa się go tutaj w Chinach najważniejszym, najtrudniejszym sprawdzianem w życiu. No, panie Łukaszu, czy pamiętasz jeszcze swoje gaokao? Czy byłeś taki zestresowany, że nie mogłeś spać? <laughs> I dlaczego po maturze zdecydowałeś się akurat na polski?
Aha, e, naprawdę to jasno to pamiętam, mimo że już e, minęły cztery lata. E, w tamtym czasie e, byłem bardzo, bardzo zestresowany, ponieważ gaokao jest bardzo ważne dla e, wszystkich chińskich e, uczniów, a nawet ich rodzin. E, Chińczycy zawsze myślą, że gaokao to decydujący egzamin o przyszłości każdego Chińczyka. A jeżeli chodzi o przyczynę, dlaczego zdecydowałem na język polski, no naprawdę to pytanie, które, które ludzie najczęściej mi pytają. Myślę, że bo w liceum bardzo interesowałem się polską literaturą i polską historią. Przeczytałem wiele książek związanych z Polską, dlatego wybrałem filologię polską jako mój kierunek studiów. Tak.
Pani Urszulo, jak wygląda matura w Polsce? Jakie przedmioty trzeba zdawać i co trzeba zrobić, żeby dostać się na, na przykład na topie uczelni?
No ja zdawałam maturę bardzo dawno <laughs> i też byłam przejęta.
Mhm.
Egzamin maturalny zmienia się, są nowe wytyczne. Egzamin maturalny składa się z dwóch części. Z części podstawowej, która nie jest bardzo trudna. Przedmioty obowiązkowe to język polski, matematyka i język obcy nowożytny. No i z części rozszerzonej, na części rozszerzonej też może być język polski, matematyka albo język obcy nowożytny i do wyboru maksymalnie sześć innych przedmiotów, takich jak geografia, historia, biologia, historia sztuki i tak dalej. Uczniowie wybierają przedmiot w zależności od tego, jakie studia chcą później wybrać. Przedmiot, który będzie pasował z wybranym kierunkiem studiów. No i uczelnie również organizują wewnętrzne egzaminy wstępne.
Mhm. Czyli przed egzaminem, nawet podczas liceum, trzeba zastanawiać się, który kierunek chce wybrać, prawda?
Tak, warto się dużo wcześniej nad tym zastanowić.
Mhm. Ja słyszałem, że szkolnictwo wyższego w Chinach e, również opiera się na współczesnym systemie bolońskim. Studenci zdobywają kolejno tytuł licencjata, magistera i doktora, ale mam wrażenie, że podstawowa edukacja i kształcenia zawodowe w Polsce wyglądają inaczej niż w Chinach. Czy to prawda?
No nie jestem ekspertką, jeśli chodzi o chiński system edukacji. Polski system edukacji jest obowiązkowy. Rozpoczyna się od pierwszej klasy szkoły podstawowej. Szkoła podstawowa to osiem lat, a następnie uczniowie mogą kontynuować naukę albo w liceum, które kończy się egzaminem maturalnym, albo w technikum, które trwa o rok dłużej i również kończy się egzaminem maturalnym, ale też przygotowywuje do wykonywania zawodu, albo w szkole branżowej, gdzie nie ma egzaminu maturalnego, tylko uczniowie uczą się konkretnego zawodu, który będą wykonywać.
Mhm. A jak dostać do takiej szkoły, takie...
Do szkoły podstawowej?
Nie, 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 do, do takie zawodowe.
<laughs>
Nie ma żadnej egzaminu?
Nie jestem pewna. Wydaje mi się, że nie ma egzaminów, ale jest oczywiście limit, limit miejsc.
Jasne. Mhm, mhm. E, Panie Łukaszu, czy może pan nam e, przedstawić, jakie wygląda taki system w Chinach?
Aha, w Chinach najpierw to szkoła podstawowa, która trwa sześć, sześć lat, tak, a potem to gimnazjum, dwa, trzy lata, tak, a potem to E, liceum, tak, trzy lata.
Jeszcze trzy lata. No. Mam takie wrażenie, że czyli po egzaminie, e, jak to powiedzieć, po chińsku to zhongkao, czyli e, po ukończeniu ucz, uczenia gimnazjum mamy taki egzamin, e, ale tylko połowa studenci, studentów e, kontynuuje e, swoje uczenie w liceum, ale inna połowa do e, szkoły zawodowej.
Tak.
Mhm.
Mhm.
Ale myślę, że cały system wciąż rozwija i e, władze albo taki system też zwrócił więcej uwagi na to, że aby rozwijać takie szkoły zawodowe, aby zapewnić studentom takie bardziej jasna przyszłość. No, Łukaszu, czy miałeś okazję wyjechać na wymiany do Polski i jakie zauważyłaś różnice między chińskim a polskim systemem nauczania? Co była, było dla ciebie największym zaskoczeniem?
Aha, e, tak, e, studiowałem na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu przez rok. Um, ja uważam, że e, styl nauczania obu krajów ma wiele różnic. Na przykład e, polscy e, nauczyciele bardziej kładą nacisk na interakcję ze studentami i e, samodzielne dochodzenia, e, dochodzenie do wiedzy. E, Oprócz tego e, program studiów w Polsce e, obejmuje różne formaty zajęć, na przykład ćwiczenia, e, wykłady, e, seminaria i tak dalej. A, a nauczyciele e, dostosu, dostosowują e, swój e, styl e, prowadzenia do każdego typu. E, Ponadto e, w Polsce e, ocena końcowa e, należy głównie od regularnej pracy, a e, zamiast od mm, końcowego egzaminu albo testu, co dla mnie jest największym e, zaskoczeniem, e, ponieważ w Chinach sytuacja jest taka, że e, końcowy egzamin zawsze jest e, najważniejszy, tak, e, do zaliczenia e, kursu.
Najważniejszy.
A w Polsce w wielu e, przypadkach e, końcowa ocena mm, wprost e, wynika z aktywności w zajęciach. Tak, e, myślę, że to zjawisko w Polsce wymaga od studentów skupienia się e, nie tylko na wyniku, ale także na e, procesie nauki.
Mhm, mhm.
W Europie bardzo popularne są takie programy e, wymiany, takie jak Erasmus. Dziś chińscy studenci też mają coraz więcej możliwości wyjazdu za granicę. Czy według Państwa w dzisiejszych czasach, jeśli tylko mamy takie możliwości, taką możliwość, studia za granicą to coś, co wręcz trzeba przeżyć i dlaczego?
No, nie jestem pewna, czy to jest coś, co trzeba przeżyć, może coś, co można wybrać, ale każdy student i sytuacja każdego studenta, każdej rodziny jest inna. Więc no, są studenci, którzy nigdy nie wyjechali za granicę i nauczyli się bardzo dużo na miejscu. Są studenci, którzy wyjechali i nauczyli się trochę mniej, więc tak naprawdę wyjazd za granicę to jest pewna możliwość, którą można wziąć pod uwagę. Jest to bardzo ciekawa opcja, natomiast niekoniecznie jest to coś, co trzeba, co trzeba przeżyć, co musi być. Jest to do rozważenia. No myślę, że do takiego wyjazdu zagranicznego na pewno trzeba się przygotować, dlatego że będzie się w innym kraju, będzie się posługiwać innym językiem. Jest to duża zaleta, żeby poćwiczyć język, żeby ten język był bardziej naturalny, żeby usłyszeć, jak rodzimi użytkownicy języka się nim posługują na co dzień, w sklepie, w restauracji, a może nawet u lekarza, chociaż nikomu nie życzę. Więc tak, warto się przygotować językowo do takiego wyjazdu. Jest to też możliwość, żeby posmakować zagranicznej kuchni, tego jak gotują Polacy. Można spróbować różnych dań. Można też troszkę poznać polską historię, polską kulturę, odwiedzić polskie muzea czy teatry. Więc jest bardzo dużo zalet. Natomiast wyjazd za granicę ma też pewne wyzwania i dlatego warto się do takiego wyjazdu przygotować.
Myślę, że to prawda, że teraz no chyba dzięki współpracy między Polską a Chinami mamy coraz więcej okazji, żeby studiować za granicą. A ja też zgadzam się z panią Urszulą. Trzeba, nie chyba nie trzeba. Myślę, że to nie absolutne, ale ja też, ja nadal zachęcam studentów, żeby aby korzysta, korzystali z takich możliwości, żeby poszerzyć swoje horyzonty za granicą oraz czerpać to, co lepsze z różnych kultur. A szczególnie dla studentów, którzy uczą się języka obcego, na przykład jak, tak jak ja. Tak, myślę, że te okazje są bardzo cenne i ważne, ponieważ studia za granicą Zapewniają nam środowisko językowe, pomagają nam lepiej zrozumieć kulturę kraju docelowego oraz mogą podnosić nasze umiejętności językowe. Tak.
Dobrze, idziemy dalej. Edukacja rozwija się dziś bardzo, bardzo szybko. Zmienia się niemal na naszych oczach. Nawet w porównaniu z czasami mojej matury, e, egzamin dzisiaj wygląda zupełnie inaczej. Jak waszym zdaniem powinna wyglądać edukacja idealna, ta, której powinniśmy dążyć do przyszłości? Pani Urszula.
No cóż, chyba nie ma dzisiaj ideałów i nigdy nie było. <laughs> Możemy, możemy marzyć, ale tak naprawdę zawsze dążymy do jakiegoś lepszego systemu. Według mnie celem edukacji jest rozwijanie potencjału każdego studenta, każdego ucznia, tak żeby mógł siebie realizować w jak najpełniejszym stopniu, żeby mógł się rozwijać, a przy okazji, żeby przynosiło mu to spełnienie, przynosiło mu to szczęście. Więc są różne techniki, różne możliwości, ale myślę, że najważniejsze jest to, żeby um, kłaść nacisk na samorozwój, żeby stawać się lepszym człowiekiem i żeby dzielić się swoją wiedzą, doświadczeniem z innymi.
Uważam, że to jest bardzo wielkie pytanie.
Duże pytanie. No. <laughs>
Tak. Um, po pierwsze, myślę, że edukacja nie powinna być e, ukierowana na egzaminy. Musimy pole- pomyśleć, jak dobrze po, e, pobudzić aktywność uczniów albo studentów podczas nauki. A po drugie, e, edukacja nie powinna wyłącznie e, ograniczać się do podręczników. Powinna również uczyć, jak dobrze funkcjonować w społeczeństwie oraz nawiązywać relacje z innymi. Um, a po trzecie, myślę, że edukacja nie powinna być tylko być sprawą nauczycieli i studentów albo uczniów. Rodziny, a nawet całe społeczeństwo powinni również brać w niej aktywny udział. Podsumowując, myślę, że idealna sytuacja edukacji powinna być taka, że studenci albo uczniowie są szczęśliwi, są aktywni podczas nauki. Tak.
Mhm, mhm. Właśnie zgadzam, z pan, zgadzam się z panem, że edukacja nie tylko pojawia się w szkole albo w, na uczelni.
Tak, to prawda.
No.
Wszystko może pomagać nam w rozwoju.
Mhm. Mhm, mhm. Dobrze, to wszystko dla dzisiaj i dziękujemy serdecznie jeszcze raz za udział w naszym rozmowie. Dziękuję.
Dziękujemy.